Do wykonania tej kurki będziemy potrzebować tak naprawdę niewiele, bo dwóch sznurków i kółeczka. I teraz już Wam mówię, ten różowy sznurek może być też czerwony, może być też żółty i też będzie w porządku, może być też pomarańczowy. Ma około 70 cm. Tutaj jest sznurek skręcany, to jest 5 mm, ale może być równie dobrze pleciony i w dowolnym rozmiarze, ale no ładnie by wyglądał pleciony mimo wszystko. A to jest skręcane. I ten sznurek ma około 150 cm. Zaczynamy od złożenia tego różowego sznureczka na pół i mocujemy do kółka. Rozdzielamy na dwie części i od tej pory pracujemy na dwóch częściach osobno. I musimy tutaj powielić jakby ten wzór, więc przekładamy najpierw od przodu i tutaj przez środeczek sobie przekładamy i następnie przekładamy od tyłu i znowu przez środek. No i teraz zabieramy sobie tutaj, robimy grzebień. Musimy to wyciągnąć. O, właśnie tak. Tutaj będzie nasz grzebień. Grzebień naszego kogutka. I znowu od przodu i od tyłu. I znowu wyciągamy. Teraz już troszeczkę ma być mniejszy ten cypelek. Dobra. I to zostawiamy. To później nam posłuży jako nóżka. I robimy teraz z tej strony. Znowu od przodu i od tyłu. I na tej zasadzie będziemy robić całego kurczaczka. No i dobra. I zostawiamy. Teraz przechodzimy do naszego długiego sznurka. Tutaj już nie składamy na pół, tylko raczej na takie... Tutaj potrzebujemy krótkiego sznurka i tutaj dalej długiego. Przekładamy od przodu, tak żeby ten krótki sznurek był od tej strony, od strony naszego grzebienia. I przekładamy przez środek. I zaciskamy. Tutaj jak najbliżej tego grzebyka.
No i teraz przekładamy od przodu. Tutaj ten sznurek ma być cały czas pod tym białym. Ma być go nie widać. On nam będzie później potrzebny do nóg, więc na razie ma być niewidoczny. I znowu od przodu. Tutaj robimy sobie jeden taki wolny węzeł, powiedzmy. I kolejny znowu musimy unieść z tego względu, że tutaj będą teraz skrzydełka. I to sobie wyciągamy. I teraz znowu od przodu. I teraz kolejne skrzydełko, właściwie kolejne piórko tego skrzydełka ma być wyższe. Dobra, no i teraz od przodu i znowu będzie od tyłu. I teraz będzie takie troszeczkę niższe. I sobie to wszystko dociągamy do góry, żeby było jak najbardziej przylegające do siebie. Tym się nie przejmujcie, później sobie to podkleimy. No i dobra, i teraz robimy jeszcze jeden lub dwa węzły, zobaczymy.
Dobra, i teraz zostawiamy tą nogę, musimy ją wyciągnąć, więc złapmy ją sobie, tak żeby nam nigdzie nie wpadała. I robimy kolejny węzeł, tutaj od przodu i od tyłu. Dobra. I zostawiamy sobie tą nogę w spokoju już tak całkowicie. Tutaj, że grzebień nam się troszkę zepsuł, to nic, naprawdę nic nie szkodzi, bo sobie zaraz to wszystko ponaciągamy i poustawiamy. Ale teraz potrzebujemy tego sznurka, który jest właśnie po tej stronie i musimy go sobie złapać tutaj. Ma nam robić za kolejną nogę, więc robimy w ten sposób. Tutaj przekładamy sznurek od środka. Teraz od zewnątrz, to sobie możemy trochę bardziej wyciągnąć, później najwyżej naciągniemy. I zaciskamy. Dobra, mamy więc dwie nogi i idziemy teraz w górę. Tutaj musimy spojrzeć, ile mieliśmy węzłów, tak żeby wszystko było symetrycznie. Więc robimy znowu od środka. I teraz będziemy już robić skrzydełko. Już zaczynamy robić ten pierwsze piórko. Dobra, i teraz mamy na razie taki bałagan tutaj na górze. Więc sobie to troszeczkę podociągajmy i pociągnijmy za tą nogę, żeby się wszystko wyrównało.
Dobra, mamy kurkę. Ma skrzydełka, ma grzebień, ma nóżki. No ale wszystko na razie jest jeszcze takie niepoukładane, więc poobcinajmy sobie to, co jest nam niepotrzebne. Nóżki sobie tutaj zwiążę. I teraz to trzeba podkleić. Jeśli macie ochotę, żeby była to ozdoba wisząca, to weźcie sobie sznurek i też przyklejcie go tutaj z tyłu. I tak prezentuje się gotowa kurka. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie, czy jest ten tutorial dla Was pomocny i czy wykorzystacie to jakoś w swoim domu. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.